Rozdział pięćdziesiąty. Kultura i nauka. Pytam się ludzkości obecnego czasu, która uważa się za najbardziej postępową w całej historii tego świata. Czy przy wszystkich waszych zdolnościach znaleźliście drogę do stworzenia pokoju, do osiągania władzy i uzyskania dobrobytu, nie zabijając waszego bliźniego, nie niszcząc go lub nie zniewalając? Czy wierzycie, że wasz postęp jest rzeczywisty i prawdziwy, gdy wy tarzacie się w moralnym błocie, a duchowo błądzicie w ciemności? Ja nie zwalczam nauki, gdyż sam ją ludziom dałem. To, co kwestionuję, to jest cel, dla którego czasem jest ona używana. Ludzkości, córko światła, otwórz swoje oczy, rozpoznaj, że żyjesz już w epoce ducha. Dlaczego zapomniałaś o mnie i chciałaś mierzyć swoją władzę z moją? Powiadam ci, że w dniu, w którym uczony swoją nauką stworzy istotę podobną do was i wyposaży ją w duszę i da jej sumienie, włożę w twoją dłoń moje berło. Lecz na razie twój plon będzie inny. Dlaczego istnieli i istnieją ludzie, którzy po tym, jak spożytkowali zdolności udzielone im przez Stwórcę i poznali ludzką naukę, używają jej, aby zwalczać i odrzucać boską naukę? Gdyż ich próżność nie pozwala im na przekraczanie skarbnicy Pana z pokorą i z poważaniem, a swojego celu i swojego tronu szukają na tym świecie. Dzisiaj człowiek czuje się wielki, wynosi swoją osobowość i wstydzi się powiedzieć Bóg. Daje mu inne imiona, aby nie kompromitować swojej pychy, aby nie spaść ze stołka towarzyskiej pozycji. To też nazywają mnie kosmiczną inteligencją, architektem wszechświata. Lecz ja nauczyłem was mówienia do mnie Ojcze nasz, mój Ojcze, tak jak uczyłem was w drugim czasie. Dlaczego ludzie uważają, że poniżają lub umniejszają swojej osobowości, gdy nazywają mnie Ojcem? Jakże głęboko pogrążył się człowiek w swoim materializmie, tak, że ostatecznie zaprzeczył temu, który wszystko stworzył. Jak mógł ludzki rozum zaciemnić się do tego stopnia? Jak mogła wasza nauka mi zaprzeczyć i zhańbić życie i naturę, tak jak to uczyniła?
W każdym dziele odkrywanym przez waszą naukę ja jestem obecny. W każdym dziele objawia się moje prawo i pozwala usłyszeć mój głos. Jak dochodzi do tego, że ludzie tego nie czują, nie widzą ani nie odbierają? Czyż jest to oznaką postępu i cywilizacji zaprzeczanie mojemu istnieniu, mojej miłości i mojej sprawiedliwości? Wobec tego nie jesteście bardziej postępowi niż prymitywni ludzie, którzy w każdej sile natury i w każdym jej cudzie uważali, że odkrywają dzieło boskiej, wyższej i pełnej mocy istoty, której przypisywali całe istniejące dobro i której dlatego oddawali cześć. Od nowa daję ludziom moje słowo, aby wiedzieli, że nie są opuszczeni, aby obudzili się dzięki wezwaniom swojego ducha i dowiedzieli się, że duszę oczekują po tym życiu boskie ogromne cuda. O nich mówiłem do ludzi i tego samego dowiaduje się ten, który potrafi się modlić i wchodzić w kontakt z duchowością. Tak jak również poświadcza to ten, który poprzez naukę zagłębił się w tajemnice natury. Na tych dwóch drogach, zarówno rozum, jak i duch, im więcej będą poszukiwać, tym wciąż więcej będą odkrywały. Lecz kiedy nadejdzie czas, w którym człowiek podczas swoich badań i studiów będzie się inspirował miłością, dopiero gdy się to stanie, jego dzieło na ziemi będzie trwałe. Tak długo, jak długo nauka powodowana będzie przez dążenie do władzy, pychę, materializm lub nienawiść, człowiek będzie ustawicznie doświadczał napomnień rozpętanych sił natury, karzących jego lekkomyślność. Jakże wielu nadymało się źle w pysze, w swoim próżnym dążeniu, jakże wielu włożyło sobie korony, chociaż byli ubodzy i nadzy duchowo. Jakże wielka jest różnica pomiędzy tym, co wy postrzegacie jako swoją prawdę, a moją prawdą. Następstwa materialistycznego rozumowania. Gdyby ludzie odczuwali prawdziwą miłość do bliźnich, nie musieliby cierpieć chaosu, w którym się znaleźli. Wszystko byłoby w nich harmonią i pokojem. Lecz tej boskiej miłości nie pojmują i chcą tylko naukowej prawdy, pochodnej prawdy, takiej, jakiej mogą dowieść przy pomocy procesów myślowych. Chcą prawdy przemawiającej do mózgu, a nie tej, która osiąga serce i teraz mają efekt swojego materializmu, samolubną, fałszywą i cierpiącą ludzkość.
Nie obiecujcie sobie niczego po owocach waszej nauki, gdyż teraz, gdy uczyniliście w niej tak wielkie postępy, istnieje najwięcej nędzy, niepokoju, chorób i bratobójczych wojen. Człowiek nie odkrył jeszcze prawdziwej nauki, tej, którą osiąga się na drodze miłości. Spójrzcie, jak próżność was oślepiła. Każdy naród pragnie mieć uczonych największych na ziemi. Zaprawdę powiadam wam, naukowcy nie wniknęli głęboko w tajemnicę Pana. Mogę wam powiedzieć, że wiedza, jaką człowiek ma o życiu, jest jeszcze powierzchowna. Czym jest to, za czym w tym momencie najbardziej na ziemi tęsknicie? Pokój, zdrowie i prawda. Zaprawdę powiadam wam, wasza nauka, tak jak jej użyliście, nie ofiaruje wam tych darów. Naukowcy wypytują naturę i ona odpowiada im na każde pytanie. Lecz nie zawsze za każdym pytaniem stoją dobre zamiary, dobre sposoby myślenia lub miłość bliźniego. Ci ludzie są niedojrzali i bezrozumni, którzy wydzierając naturze jej tajemnice, hańbią jej najgłębszą istotę, którzy jej nie szanują poprzez to, że z jej źródeł pobierają pierwiastki, nie po to, aby czynić sobie nawzajem dobro, jak prawdziwe rodzeństwo, lecz tylko z pragnienia egoistycznego, a czasem zgubnego celu. Całe stworzenie mówi do nich o mnie, a jego głos jest głosem miłości, lecz jakże niewielu umiało tę mowę usłyszeć i zrozumieć. Jeżeli rozważycie, że stworzenie jest świątynią, w której mieszkam, to czy nie obawiacie się, że pojawi się tam Jezus, który chwyci za powróz i przepędzi handlarzy i wszystkich, którzy ją hańbią? Ja objawiłem człowiekowi dar nauki, która jest światłem, lecz człowiek wytworzył nią ciemność i spowodował zniszczenie i śmierć. Ludzie uważają, że znajdują się na szczycie ludzkiego postępu. Na to pytam ich, czy macie pokój na ziemi? Panuje pomiędzy ludźmi braterstwo, moralność i cnoty w domach? Poważacie życie swoich bliźnich? Macie wzgląd na słabych? Zaprawdę powiadam wam, gdyby te cnoty były u was obecne, posiadalibyście najwyższe wartości ludzkiego życia. Pomiędzy ludźmi panuje chaos, gdyż tych, którzy powiedzi was do zepsucia, postawiliście na postumencie.
Dlatego nie pytajcie, dlaczego przyszedłem do ludzi, i powstrzymajcie się od wydawania wyroku o tym, że objawiam się poprzez grzeszników i nieświadomych, gdyż nie wszystko, o czym uważacie, że jest niedoskonałe, tym jest. Naukowiec szuka przyczyny dla wszystkiego tego, co istnieje i co się zdarza, i ma nadzieję udowodnić swoją nauką, że poza naturą w żadnym razie nie istnieje zasada ani prawda. Lecz ja postrzegam ich jako niedojrzałych i nieświadomych. Naukowcy pełni pychy postrzegają boskie objawienia jako niegodne ich uwagi. Nie chcą wznosić się duchowo do Boga, a gdy nie rozumieją czegoś z tego, co ich otacza, zaprzeczają temu, aby nie musieć przyznawać się do swojej niemożności i niewiedzy. Wielu z nich chce tylko wierzyć w to, co może udowodnić. Jakąż pociechę mogą ofiarować ci ludzie sercom swoich bliźnich, jeżeli nie rozpoznają miłości jako praprzyczyny, która kieruje stworzeniem, a poza tym nie rozumieją duchowego sensu życia? Jakże daleko odeszła ta ludzkość od moich wskazówek. Wszystko jest w niej powierzchowne, fałszywe, zewnętrzne, paradne. Dlatego jej duchowa siła jest żadna. A aby zastąpić brak w sile i w rozwoju swojego ducha, rzuciła się w ramiona nauki i rozwinęła inteligencję. W ten sposób człowiek za pomocą nauki doszedł do tego, że czuje się silny, wielki i potężny. Lecz ja powiadam wam, że ta siła i wielkość są bez znaczenia wobec potęgi ducha, któremu nie pozwoliliście wzrastać i się objawiać. Dzisiaj dzień po dniu zjadacie gorzkie owoce z drzewa nauki, które zostało przez ludzi tak niedoskonale pielęgnowane, gdyż wy nie zatroszczyliście się o harmonijny rozwój wszystkich waszych darów. Jakże więc mogliście wasze odkrycia i wasze dzieła prowadzić po dobrych drogach, jeżeli wyuczyliście tylko inteligencję, a zaniedbaliście duszę i serce? Pomiędzy wami istnieją ludzie, którzy są jak dzikie zwierzęta, którzy swoim namiętnościom dają wolną rękę, którzy odczuwają nienawiść do swoich bliźnich, którzy są żądni krwi i dążą do tego, aby z bratnich narodów uczynić niewolników.
W przypadku, gdyby ktoś miał wierzyć, że moja nauka mogłaby spowodować moralne załamanie ludzi, zaprawdę powiadam wam, że znajduje się on w wielkim błędzie. Aby udowodnić wątpiącym materialistom i pysznym obecnego czasu, zezwolę im, aby zebrali owoc swojej nauki i go jedli, aż będą mieli dosyć, aż z ich duszy wydobędzie się poznanie, która mi powie. Ojcze, przebacz nam, tylko Twoja moc będzie w stanie zatrzymać te siły, które my w naszym nierozsądku rozpętaliśmy. Ludzka nauka osiągnęła granicę, do której człowiek mógł ją w swoim materializmie doprowadzić, gdyż nauka inspirowana duchowym ideałem miłości, dobra i doskonalenia może zajść znacznie dalej, niż wy ją zawiedliście. Dowodem na to, że wasz naukowy postęp jako powodu nie posiadał wzajemnej miłości, jest moralny upadek narodów, jest bratobójcza walka, jest powszechnie panujące głód i nędza i jest niewiedza o duchowym. Co miałbym do powiedzenia o waszych wielkich uczonych z dzisiaj, o tych, którzy wyzywają naturę i jej siły i pierwiastki doprowadzają do rozpadu, a przez to dobru każą się pokazywać jako coś złego? Doświadczą oni wielkiego cierpienia, gdyż z drzewa nauki zerwali i zjedli niedojrzały owoc. Owoc, na dojrzewanie którego tylko z miłością mogli pozwolić. Ponieważ ludzkość nie jest w zgodzie z uniwersalnym prawem kierującym całym stworzeniem, nastąpi niekontrolowany stan, który objawi się gwałtem sił natury. Człowiek rozbił atomy. Jego rozwinięty mózg wykorzystuje to odkrycie do uzyskiwania ogromnych sił i do przynoszenia śmierci. Gdyby człowiek rozwinął się duchowo w takim stopniu, jak jego nauka i jego intelekt, wówczas odkrycie nowych sił natury wykorzystałby tylko dla dobra ludzkości. Lecz jego duchowe zacofanie jest ogromne. Dlatego jego egoistyczny rozum użył swoich twórczych możliwości na szkodę ludzkości i zastosował siły zniszczenia, odwracając się przy tym od zasad miłości i miłosierdzia Jezusa. Dlatego, gdy ujrzycie, że rzeka ognia spada z nieba, to stanie się to nie dlatego, że samo niebo się otworzyło lub że dręczy was ogień słońca. Nie, jest to dzieło człowieka, który będzie siał śmierć i zniszczenie.
Narody kroczą naprzód i ich naukowe poznanie wciąż się zwiększa. Lecz ja pytam was, co to jest za mądrość, z którą ludzie im bardziej w nią wnikają, tym bardziej oddalają się od duchowej prawdy, w której żyje źródło życia? Jest to ludzka nauka. Jest to mądrość, jaką pojmuje ludzkość chora od materializmu i egoizmu. Wtedy jest ta wiedza fałszywa, a ta nauka zła, gdyż nią stworzyliście świat cierpienia. Zamiast światła panuje ciemność, gdyż wciąż dalej popychacie narody do zniszczenia. Nauka jest światłem, światło jest życiem, jest siłą, zdrowiem i pokojem. Czy jest to owocem waszej nauki? Nie, ludzkości. Dlatego powiadam wam, tak długo jak długo nie pozwolicie, aby światło ducha przeniknęło ciemność waszego umysłu, nigdy wasze dzieła nie będą mogły posiadać wysokiego duchowego pochodzenia i nigdy nie będą mogły uchodzić za ludzkie dzieła. Również lekarze zostaną wezwani. Ich zapytam, co uczynili z tajemnicą zdrowia, którą im ujawniłem i z uzdrawiającym balsamem, który im powierzyłem. Zapytam ich, czy rzeczywiście odczuwali cudzy ból, czy schylali się nad łożem najuboższego, aby z miłością leczyć tego, który cierpi? Co odpowiedzą mi ci, którzy przez cierpienie bliźnich osiągali przepych, dostatnie życie i luksus? Cierpienie, które nie zawsze potrafili łagodzić? Wszyscy będą sobie w swoich sercach stawiali pytania i mi w świetle swojego sumienia musieli odpowiedzieć. Jakże wielu duchowo martwych musi błąkać się po świecie, czekając, aż cielesna śmierć przyprowadzi ich przed moje oblicze, aby usłyszeli głos Pana, który podniesie ich do prawdziwego życia i obdarzy czułością. Jakąż tęsknotę do odnowy mogliby żywić na ziemi, gdy nieodwołalnie postrzegali się jako na zawsze straceni, chociaż czuli się niezdolni do prawdziwej skruchy i zadośćuczynienia swoich uchybień? Lecz oprócz tych, którym zostało odmówione zdrowie duszy i ci bez nadziei przyszli do mnie, przed moje oblicze dotarli również tacy, którzy przez naukowców w odniesieniu do ciała zostali skazani na śmierć. Ja, który posiadam życie, wyrwałem ich ze szponów cielesnej śmierci. Lecz co czynią ci, którym powierzyłem zdrowie zarówno duszy, jak i ciała? Czy nie znają wielkiego przeznaczenia, które powierzył im Pan, aby je wypełniali? Czy ja, który wysłałem ich z tą misją życia i zdrowia, muszę nieustająco przyjmować ich ofiary?
Inspiracja Boga i duchowego świata do nowego, naukowego poznawania. Gdyby naukowcy, którzy prowadzą i zmieniają wasz świat, byli inspirowani dobrem i miłością, odkryliby już, jak wiele wiedzy mam przygotowane dla naukowców obecnego czasu, a nie tylko tę małą część, na punkcie której tak wiele sobie wyobrażają. Salomon był nazywany mędrcem, gdyż jego osądy, rady i wypowiedzi były przeniknięte mądrością. Jego chwała wydostała się poza granice jego królestwa i osiągnęła inne państwa. Lecz ten mężczyzna, chociaż był królem, klękał pokornie przed swoim panem i prosił o mądrość, siłę i opiekę, gdyż rozpoznając, że jest tylko moim sługą, składał przede mną swoje berło i koronę. Gdyby wszyscy uczeni i naukowcy postępowali tak samo, jakże wielką byłaby ich mądrość. Jakże wiele jeszcze dotychczas nieznanych nauk zostałoby im objawione z mojej księgi boskiej mądrości. Zapytajcie waszych uczonych, a jeżeli będą szczerzy, powiedzą wam, że prosili Boga o inspirację. Lecz ja podarowałbym im więcej intuicji, gdyby prosili z większą miłością dla swoich braci, a z mniejszą pychą dla samych siebie. Zaprawdę powiadam wam, wszystko to, co zebraliście z prawdziwej wiedzy, pochodzi ode mnie. Wszystko to, co posiadacie czystego i wzniosłego w obecnym czasie, użyję dla waszego pożytku, gdyż po to wam tego udzieliłem. Dusza człowieka rozwinęła się, dlatego jego nauka poczyniła postępy. Pozwoliłem mu poznawać i odkrywać to, czego wcześniej nie wiedział, lecz jemu nie wolno poświęcać się tylko materialnej pracy. Tego światła udzieliłem mu, aby wypracowywał sobie swój pokój i szczęście w oczekującym go duchowym życiu. Gdy wy niektórych waszych nauk używaliście po to, aby mnie badać i oceniać, czy nie wydaje się wam rozsądniejszym użycie ich w celu przebadania samych siebie, aż odkrylibyście swoją istotę i zwalczylibyście wasz materializm? Czy uważacie, że wasz ojciec nie może wam pomóc na drodze waszych dobrych nauk? Zaprawdę powiadam wam, gdybyście potrafili odczuwać istotę boskiej miłości, to wiedza docierałaby lekko do waszego rozumu, nie męcząc waszego mózgu. I wy nie musielibyście tak wyczerpywać siebie podczas studiowania tych mądrości, które uważacie za głębokie, a które w rzeczywistości tylko leżą w waszym zasięgu.
Przy wielkich ludzkich dziełach istnieje wpływ i działanie wysokich duchowych istot, które, nieustannie działając na możliwości myślenia ludzi, inspirują i objawiają nieznane inkarnowanemu rodzeństwu. Dlatego powiadam uczonym i naukowcom wszystkich czasów, wy nie możecie chwalić się tym, co pojmujecie, ani tym, co robicie, gdyż nie wszystko jest waszym dziełem. Jakże często służycie tylko jako narzędzie owej duchowej istocie, o której do was mówię. Czyż nie byliście często zaskoczeni zasięgiem waszych odkryć? Czy nie przyznawaliście się w tajemnicy sami przed sobą, że nie bylibyście zdolni do pokuszenia się na to, co właśnie urzeczywistniliście? Tutaj macie na to odpowiedź. Więc dlaczego chlubicie się tym? Uświadomcie sobie, że wasza praca sterowana jest przez wyższą istotę. Nigdy nie próbujcie zmieniać jej podszeptów, gdyż one zawsze skierowane są ku dobru. Ponieważ ludzkość była świadkiem rozwoju nauki i widziała odkrycia, wobec tego dlaczego broni się przed wiarą w rozwój duszy? Dlaczego utwierdza się w czymś, co ją zatrzymuje i czyni ociężałą? Moja nauka i moje objawienia obecnego czasu są zgodne z waszym rozwojem. Niech naukowiec nie wyobraża sobie niczego w swoim materialnym dziele i swojej nauce, gdyż w niej zawsze jest moje objawienie i pomoc duchowej istoty, która była obecna, inspirując was za światów. Człowiek jest częścią stworzenia i tak jak wszystkie stworzenia Stwórcy, ma zadanie do wypełnienia, lecz jemu została przydzielona duchowa natura, inteligencja i własna wola, aby dzięki wysiłkowi osiągnął rozwój i udoskonalenie ducha z duszą, który jest najwyższym z tego, co on posiada. Poprzez ducha z duszą człowiek jest w stanie pojmować Stworzyciela, rozumieć jego dobroczynne działanie, jak również podziwiać jego mądrość. Gdybyście wy, zamiast stawać się pyszni z powodu waszej ziemskiej mądrości, uczynilibyście całe moje dzieło swoim własnym, nie istniałyby dla was żadne tajemnice. Rozpoznawalibyście się jako rodzeństwo i kochalibyście jedni drugich tak, jak ja was kocham. Byłaby w was miłość, dobro i miłosierdzie, a z tego powodu jedność z Ojcem.
Uznanie dla naukowców działających dla dobra ludzkości. Ludzka nauka jest ziemskim, widzialnym wyrazem duchowych możliwości, jakie w obecnym czasie osiągnął człowiek. Dzieło człowieka obecnego czasu jest nie tylko produktem jego rozumu, lecz również jego duchowego rozwoju. Ukierunkowana na materializm nauka wyjawiła wam wiele tajemnic. Nie oczekujcie jednak, że wasza nauka objawi wam wszystko to, co wiedzieć musicie. Nauka ludzi obecnego czasu ma swoich proroków, których ludzie wyśmiewali i uważali za szalonych. Lecz później, gdy jako prawdziwe okazało się to, co oni ogłaszali, byliście zdumieni. Nie odmawiam naukowcom mojego uznania, gdyż to ja przydzieliłem im to zadanie, które wykonują. Lecz u wielu z nich, aby byli prawdziwymi pomocnikami ludzi, brakowało modlitwy, miłości bliźniego i wzniesienia duszy. Ludzie z dzisiaj rozszerzyli swój zasięg, panują i przemierzają całą ziemię. Nie istnieją żadne nieznane kontynenty, kraje lub morza. Stworzyli drogi na lądzie, morzu, w powietrzu. Lecz niezadowoleni z tego, co posiadają na swojej planecie jako dziedzictwo, śledzą i badają nieboskłon w pragnieniu jeszcze większych obszarów do opanowania. Błogosławię pragnienie wiedzy u moich dzieci, a ich dążenie, aby być mądrymi, wielkimi i silnymi, znajdują u mnie nieograniczone upodobanie. Lecz tym, czego nie uznaje moja sprawiedliwość, jest próżność, która często jest powodem ich ambitnych celów lub egoistyczny cel, za którym czasami podążają. Wyposażyłem człowieka w inteligencję, która mu umożliwia badanie składników natury i formy jej występowania. Pozwoliłem mu oglądać jedną część wszechświata i odczuwać objawianie się duchowego życia. Gdyż moja nauka nie zatrzymuje duszy, ani nie hamuje ludzkiego rozwoju. Przeciwnie, ona uwalnia i oświeca go, aby badał, zgłębiał i się starał. Lecz to, co człowiek postrzega jako maksimum swoich intelektualnych badań, jest ledwo początkiem. Koniec rozdziału pięćdziesiąt.